Cześć! Prawie rok temu opublikowałem recenzję robota sprzątającego Dreame D dziewięć. Początkowo taki robot wydawał mi się całkowicie zbędny. Mając sześćdziesięciometrowe mieszkanie, jestem w stanie je pozamiatać w około dziesięć minut. Przez ten rok zmieniłem jednak całkowicie zdanie na temat robotów sprzątających. Mając dwójkę dzieci, jest to po prostu niesamowite ułatwienie. Dziś zapraszam do recenzji budżetowego, wycenionego na około osiemset złotych robota sprzątającego iLife L sto. L sto nie jest jedynym robotem sprzątającym należącym do marki iLife, ale jest jednym z najbardziej zaawansowanych. Zresztą iLife ma w swojej ofercie nie tylko roboty, ale i odkurzacze. Ale wracając do recenzji. W pudełku razem z robotem dostajemy pojemnik na wodę z założonym mopem z mikrofibry. Dlaczego dostajemy go osobno? Otóż domyślnie mamy już założony pojemnik na kurz z filtrem. W przeciwieństwie do niektórych innych robotów jak Dreame D dziewięć, w L sto nie możemy założyć obu naraz. Pojemnik na wodę ma też oczywiście wydzielone miejsce na brud. Dalej jest stacja ładująca wraz z platformą do niej, która zwiększa stabilność. Stacja ma dwa duże piny do ładowania i czujnik w górnej części. Dalej są cztery szczotki, dwie prawe i dwa lewe, oznaczone kolorami żółtym i niebieskim. Takimi samymi kolorami oznaczone są mocowania na spodzie robota. Dalej mamy ładowarkę, którą możemy podłączyć do stacji albo bezpośrednio do robota. Kolejny jest wyposażony w ekran pilot, do którego dostajemy również baterię. Pilot ma joystick do nawigacji, przycisk Start-Stop. Możemy za jego pomocą ustawić porę sprzątania, mamy przycisk Dom, przycisk trybu Turbo oraz dwa do zmiany trybu sprzątania. Dodatkowy filtr HEPA wykonany został w technologii plastra miodu, która pozwala na oddzielenie kurzu od większych zanieczyszczeń, co wydłuża żywotność filtra. Dalej jest dodatkowa gumowa szczotka, dodatkowy mop z mikrofibry oraz szczoteczka do czyszczenia robota, a także instrukcja obsługi. L sto ma trzysta trzydzieści milimetrów średnicy i dziewięćdziesiąt pięć wysokości. Mimo że jest nieco mniejszy niż Dreame D dziewięć, to oba wyglądają bardzo podobnie. Robot wykonany jest z białego błyszczącego plastiku i ma klasyczną okrągłą budowę ze znajdującą się na górze wieżą z czujnikiem LIDAR, która skanuje pomieszczenie laserem, tworząc od razu mapę całego domu. Oznacza to, że odkurzacz, nawet jeśli go gdzieś przeniesiemy, jest w stanie odnaleźć się i bez problemu, bez błądzenia po mieszkaniu, wrócić do bazy. Na górze znajduje się jeszcze przycisk włącz-wyłącz oraz dioda informująca o sygnale Wi-Fi.
Na bocznej ściance robota mamy ponadto przycisk włącz-wyłącz oraz gniazdo ładowania, do którego możemy bezpośrednio wpiąć zasilacz. Z boku mamy slot na pojemnik na kurz lub zbiornik na wodę. Muszę przyznać, że oba zbiorniki są całkiem pojemne. Pojemnik na wodę ma trzysta mililitrów, a na kurz czterysta pięćdziesiąt. Poza tym znajdują się tu jeszcze zderzaki z czujnikiem zbliżeniowym. Na dole robota mamy szczotkę główną i dwie szczotki boczne. Gumowe koła mają wyraźne bieżniki i są mocno amortyzowane. Mamy tu jeszcze czujnik zapobiegający upadkom z wysokości. Robot zasilany jest przez akumulator o pojemności dwa tysiące dziewięćset miliamperogodzin, które powinno wystarczyć na dwieście metrów kwadratowych sprzątania lub sto minut pracy. Uruchomić robota możemy na trzy sposoby. Przyciskiem na obudowie, pilotem albo przy pomocy aplikacji. Korzystanie z pilota jest wygodne, ale największe możliwości daje aplikacja iLife Home. Aplikację możemy pobrać ze sklepu Google Play. Musimy w niej założyć konto, a następnie sparować aplikację z robotem. Główny ekran aplikacji pokazuje obszar i czas czyszczenia, a także poziom naładowania baterii. Mamy też informację o aktualnym stanie robota, czy sprząta, czy wraca do bazy, a może czeka w trybie czuwania. Na dole aplikacji mamy trzy przyciski: polecenie ładowania, rozpoczęcia lub zatrzymania sprzątania oraz przycisk umożliwiający sterowanie robotem lub ustawienie bardziej selektywnego trybu sprzątania. W ustawieniach mamy możliwość zaprogramowania harmonogramu czyszczenia, przejrzeć historię sprzątania, jego obszar, czas, datę i status. Czy czyszczenie zostało dokończone, czy może coś się przerwało. Dalej mamy konserwację, która pokazuje poziom zużycia materiałów eksploatacyjnych. Niżej możemy ustawić moc ssania. Osobiście uważam, że do odkurzania płaskich powierzchni jak płytki czy panele wystarczą już spokojnie dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. Dalej zmieniamy prędkość bocznej szczotki. Kolejną opcją jest poziom nawilżenia mopa. Dalej są ustawienia dźwięku, gdzie mamy możliwość zmiany języka komunikatów głosowych na język polski. Aplikacja umożliwia jeszcze aktualizację softu robota, ale jak na razie żadna aktualizacja jeszcze się nie pojawiła.
Sprzątanie zakończone. Robot powróci wkrótce do stacji dokującej. Ładowanie wkrótce się rozpocznie.
Podciągając panel aplikacji do góry, pojawiają nam się dodatkowe opcje sterowania robotem. Możemy zarządzać mapami, ustawić blokady na mapach, jeśli chcemy, żeby robot gdzieś nie sprzątał. Możemy też wybrać na mapie konkretne miejsce do czyszczenia. Ogólnie aplikacja jest bardzo prosta i intuicyjna oraz, co ważne, jest w języku polskim, więc nikt nie powinien mieć problemów z jej obsługą.
Teraz czas na najciekawszą część testu, czyli jak on sprząta. Jeśli chodzi o poruszanie się po mieszkaniu, to robot robi to w inteligentny sposób, sukcesywnie sprzątając pomieszczenie pasek po pasku, a następnie przejeżdża do kolejnych. Nie błądzi, nie odkurza kilka razy tego samego miejsca i nie blokuje się wśród mebli. Robot nie ma też problemu z pokonywaniem progów. Jak wspomniałem wcześniej, w aplikacji jest możliwość ustawienia mocy ssącej oraz szybkości obrotu szczotek. Moc ssąca to wiadomo, na płaskich powierzchniach jak płytki czy panele wystarczy mniejsza, ale na odkurzenie dywanów potrzeba już większej. Odwrotnie to wygląda w przypadku szczotek. Na płaskich powierzchniach szybko obracające się szczotki rozrzucają brud z jednej strony na drugą. Do przeprowadzenia testu odkurzania wybrałem drobną kaszę manną. Jak widać na filmie L sto zebrał ją dokładnie, ale przy wyższej prędkości szczotek kasza została rozrzucona. Jeśli chodzi o mopowanie, to iLife twierdzi, że jest ono wyjątkowo skuteczne dzięki systemowi wprowadzającemu mop w delikatne drgania. W aplikacji możemy ustawić poziom nawilżenia mopa. Samo mopowanie służy do odświeżenia podłogi, a nie do usuwania rozlanych płynów czy zeschniętych plam. Dlaczego? No bo jeśli mop wchłonie rozlany napój, sok czy mleko, to rozniesie go po całym mieszkaniu i wszędzie podłoga będzie się mniej lub bardziej kleić. Jednak recenzja bez przeprowadzenia testu mopowania byłaby niekompletna, postanowiłem więc sprawdzić, jak L sto poradzi sobie z różnego rodzaju plamami. Pierwsze było mleko, które szybko i bez żadnego śladu zostało wchłonięte. Drugi był ketchup, ponownie mop poradził sobie z nim dobrze, ale po przejechaniu po podłodze chusteczką okazało się, że jego cienka warstwa została rozsmarowana po podłodze. Ostatni był gęsty dżem, mop starł go już za pierwszym razem, ale podłoga bardzo się kleiła.
No i przyszedł czas na podsumowanie. iLife L sto do kupienia jest na AliExpress za około osiemset złotych. Jest to więc jeden z najtańszych na rynku robotów sprzątających z czujnikiem LiDAR i funkcją mopowania. Sam robot jest estetyczny i łatwy w konserwacji. Filtry możemy prać pod bieżącą wodą, a modułowa budowa robota sprawia, że bez problemu możemy wymieniać uszkodzone lub zużyte elementy. Robot dokładnie odkurza, ma dobrą moc ssącą, regulowaną prędkość szczotek oraz bogate wyposażenie z dodatkowymi kompletami filtrów i szczotek. Do obsługi robota możemy wykorzystać pilota, ale dużo lepiej sprawdza się w tym przypadku aplikacja pozwalająca na zapisywanie i edycję map. Jedyną wadą, która mi przeszkadza, jest fakt, że L sto nie pozwala na jednoczesne odkurzanie i mopowanie, ale myślę, że za osiemset złotych nie jest to zbyt dokuczliwe. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym robocie. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć!